Hej, hej. Witajcie w wyjątkowym odcinku poświęconym pamięci człowieka, który bardzo dużo zrobił dla podcastingu w Polsce, któremu ja osobiście bardzo dużo zawdzięczam. Chodzi o Borysa Kozielskiego, który odszedł od nas już ponad 2 miesiące temu, 17 sierpnia 2023 roku. Zastanawiałem się, czy to jest dobre miejsce, żeby umieścić takie wspomnienie o Borysie, bo notabene jest to podcast technologiczny, ale tematyka podcastu w tym przypadku nie ma najmniejszego znaczenia. Dobrze, żeby została pamiątka po Borysie, oprócz tego wszystkiego, co on sam pozostawił po sobie, ale taka pamiątka, taki pomnik postawiony Borysowi poprzez właśnie innych podcasterów, którzy coś mu zawdzięczają, dzięki którym ich podcasty wzniosły się na wyższy poziom, osobom, do których Borys bezinteresownie sam wyciągał rękę z pomocą. No, wielka szkoda, wielka strata. Ach, jeszcze ze 2-3 miesiące przed odejściem Borysa rozmawialiśmy o jakichś naszych wspólnych, ewentualnych planach. No a teraz te plany zostają zawieszone do naszego spotkania gdzieś tam w innym wymiarze. A jakie to były plany? Ostatnia rozmowa to pomysły nad rozbudowaniem, nad tworzeniem, nad zaangażowaniem się w budowę właśnie standardu RSS dotyczącego podcastów, dotyczące budowy jakiegoś narzędzia, które ułatwiłoby edycję tych plików. Gdzieś zostaje trochę taki w moim sercu smutek, żal, że Nie odpowiedziałem, albo może nie tak. Odpowiedzieć odpowiedziałem, ale nie udało się nam zgrać z Borysem, z terminem. I to jego zaproszenie skierowane do mojej osoby, żebym przyjechał na Łazienkowską do jego studia, żeby razem nagrać odcinek podkastingu. No, zostaje to zawieszone. Wiem, że Borys miał też plan, pomysł na zbudowanie platformy podcastowej. Mieliśmy też o tym porozmawiać, wymienić się pomysłami, przemyśleniami. Więc pozostają tylko domysły. Ale oprócz tego, że Borys nas wspierał właśnie słowem, zagadując, czy wymieniał się jakimiś pomysłami, czy też sam odpowiadał na pytania, które pojawiały się na różnych grupach na Facebooku. Czy to w prywatnej wiadomości, czy to w ostatnim czasie nagrywając serię wideoporadników z krótkimi odpowiedziami 5-minutowymi na pojawiające się gdzieś właśnie w przestrzeni internetowej pytania. To Borysowi zawdzięczamy nagrodę Podcaster Roku. To jego pomysł, inicjatywa na to, żeby zaangażować społeczność do tego, żeby zgłaszała swoich kandydatów, a później kapituła wybierała spośród zgłoszeń tego jednego, jedynego, który w danym roku mógł się szczycić tym, że faktycznie został doceniony. Nie tylko właśnie przez Borysa, ale zwłaszcza przez społeczność. Trochę chaotyczny ten odcinek, trochę niepoukładany, więc dobre miejsce, żeby dorzucić tutaj w tym miejscu takim właśnie, skoro nie mamy jakiejś konkretnej struktury punktów, po których idziemy, no to drugą miłością Borysa oprócz podcastów była też Wikipedia i to jego zaangażowanie do właśnie w wolne media. I wiem, że no tutaj, jeśli chcecie dowiedzieć się, co więcej działał na tym polu, na tej przestrzeni Borys, odsyłam was do odcinka Drozdowiska podcastu Teresy Drozdy, w którym jest właśnie wspomnienie o Borysie, gdzie na apel Teresy odpowiedziało sporo osób, które chciały pozostawić właśnie taką pamiątkę w postaci nagrania pliku audio ze swoim własnym wspomnieniem o Borysie. Osobiście miałem tę przyjemność, ten zaszczyt bycia patronem podcastu Nauka XXI wieku. Na chwilę obecną pozostało mi jeszcze sporo archiwalnych odcinków do odsłuchania. Na szczęście będzie jeszcze czego słuchać, będzie ta możliwość obcowania z Borysem. Na pewno będzie mi bardzo brakowało podkastingu w Polsce, czyli podcastu, który co miesiąc przedstawiał nowinki ze świata podcastów, ale też statystyki polskiego podcastingu, czyli ile pojawiło się nowych podcastów, ile nowych odcinków, ile znajduje się obecnie podcastów w katalogu, polskim katalogu podcastów na stronie Podcast Info, którego też pomysłodawcą był właśnie Borys, gdzie skrupulatnie dbał o to, żeby usuwać nieaktywne już podcasty. Sam nie jestem pewnie w stanie ogarnąć wszystkich działalności związanych z podcastami, które towarzyszyły, może nie towarzyszyły, tylko w które był zaangażowany Borys. Sam się zastanawiałem, w jaki sposób on to wszystko ogarnia, znajduje na to czas, bo faktycznie można powiedzieć, że śledził wszystko to, co się dzieje dookoła podcastu, podcastingu. Ale oprócz tego, tak jak wspomniałem o tym, że chętnie dzielił się wiedzą, dzielił się również chociażby swoimi nagraniami w postaci bazy dźwiękowej na jego profilu na portalu freesound.org.
Można znaleźć nadal wolne do pobrania właśnie chociażby dźwięki ptaków, dźwięki lasu, które też miałem okazję wykorzystać w swoich nagraniach. Oprócz tego, że Borys nagrywał podcasty swoje, montował też podcasty dla innych, ale też realizował całe nagrania. Można tu wspomnieć chociażby podcast Klub Ludzi Ciekawych Wszystkiego Hanny Marii Gizy, do którego zresztą po jej odejściu z radia sam Borys ją namówił. Mam nadzieję, że to nie koniec, że o Borysie jeszcze usłyszymy. Nie wiem w jakiej formie, ale warto, myślę, że zdecydowanie warto upamiętnić Borysa, chociażby poprzez jakąś nagrodę jego imienia. Nie wiem. Myślę, że pomysły już w głowach kilku innych osób pewnie kiełkują. A z mojej strony taki apel. Jeśli jakimś cudem nie znaliście Borysa do tej pory, to proszę, odsłuchajcie sobie jego twórczość, to co zostawił dla nas. Odsłuchajcie sobie, odszukajcie i odsłuchajcie chociaż jeden odcinek podcastu Podkasting w Polsce i chociaż jeden odcinek nauki XXI wieku. Nie przedłużając, dzięki Borysie, że byłeś. Dzięki, że zostawiłeś nam coś po sobie, że nie zostajemy zupełnie sami, tylko że ten twój głos może jeszcze nadal rezonować w naszych uszach. Odpoczywaj w pokoju.